Mikołaj, co ty robisz?
Widzieliście coś takiego kiedyś? Chyba przesada jakaś.
<laughs> Nie, nie widziałam. Szok. Witajcie, mili goście, na moim stryszku ponownie. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem mm, słuchania głosu Bożego. Coś mi tam mignęło też na Hani kanale, <laughs> że ona też ten temat podejmuje, więc po prostu widać, że jesteśmy jednego ducha i naprawdę nie ustalałyśmy tego ze sobą. Ale najpierw chcę serdecznie podziękować mojej patronce, siostrzyczce internetowej, nowej chyba, chyba że coś przeoczyłam, Agnieszce z Warszawy, która zasponsorowała mój kanał. Bardzo Ci dziękuję, Agnieszko.
I co? Jak zwykle mnie to dopinguje do, do dalszej działalności, mimo że, wiecie, odbieram to też jako wolę Bożą i, i staram się tą wolę pełnić tutaj na, na tym moim kanale, żeby dzielić się z wami moją wiarą, moimi przemyśleniami skromnymi, ale zawsze um, takie komentarze, czy lajki, czy, czy właśnie um, bycie patronem tego kanału zawsze jest też takie umacniające dla mnie, jak, jak zresztą pewnie dla każdego twórcy. I y, chciałabym dzisiaj podzielić się z wami tym, jak działa w życiu duchowym takie wsłuchiwanie się w to, co Pan Bóg chce nam powiedzieć, bo niestety, niestety w tym, w naszej wierze katolickiej mało jest taka, takiego nauczania, żeby, żeby właśnie nie tyle dawać Bogu ofiary, modlić się, modlić, mówić do Niego, a mało jest takiego nauczania, żeby, żeby też słuchać, nie tylko mówić do Pana Boga, prawda, przedstawiać Mu wszystkie swoje potrzeby, wszystkie swoje myśli, bo Pan Bóg doskonale zna nasze myśli, <laughs> doskonale też zna nasze potrzeby. Natomiast na pewno chciałby do nas od czasu do czasu, czy, czy nawet każdego dnia coś powiedzieć, co byłoby dla nas wskazówką na, na dany dzień, na dany okres w życiu. Tylko że my mu nie dajemy na to przestrzeni, a przynajmniej rzadko to robimy. I, i dzisiaj chciałabym się właśnie podzielić tym, jak to u mnie działa, bo, bo staram się jednak na modlitwie dawać Panu Bogu taki moment, taką przestrzeń czasową, żeby On do mnie coś powiedział. I wręcz proszę Go, żeby do mnie powiedział coś w danym dniu, na jakiś, jakąś wskazówkę na dany dzień. I dzisiaj też tak było. I myślę, że w swoim wnętrzu usłyszałam taki głos Ducha Świętego, który mi powiedział, że mam codziennie Go słuchać i być Mu posłuszną. Dosłownie codziennie słuchaj mojego głosu i bądź mi posłuszna. No ja sobie to nawet tutaj zapisałam w kalendarzu, <laughs> tu na dole.
I później zaczęłam czytać czytania z dnia. No i to było takie uderzające, że akurat pierwsze czytanie z pierwszej księgi Samo, Samuela było właśnie o tym, że mały Samuel, który został oddany do, do świątyni Pana na taką służbę już na całe życie, że tam on po raz pierwszy usłyszał głos Boży i później to już trwało przez całe życie. I, i właśnie <laughs> dosłownie takich słów użył kapłan Heli, który powiedział do niego, że, że to nie on go wzywa, bo oczywiście Samuel myślał, że, że to, że w nocy ktoś go woła, to był pewien, że to go woła właśnie kapłan, u którego on służył. I od razu przybiegł do kapłana Helego i pytał się: Panie, wołałeś mnie, czego chcesz ode mnie? A kapłan Heli mówi, że nie, że on go nie wołał. I dopiero po którymś razie zorientował się, że być może to Pan Bóg woła tego małego chłopca i mu podpowiedział, że jeżeli znowu ciebie zawoła ten głos, to powiedz: mów Panie, bo sługa Twój słucha. I, i to jest właśnie akurat, to praktycznie są te słowa, które, które ja dzisiaj usłyszałam na modlitwie. I mało tego, później w aklamacji jest dzisiaj fragment z Jana z dziesiątego rozdziału, gdzie Pan Jezus mówi: moje owce słuchają mego głosu. Ja znam je, a one idą za mną. Wiecie, i tu jest w tym jednym zdaniu <laughs> jest tyle treści, że naprawdę aż dreszcz człowieka przechodzi, taki wewnętrzny, duchowy, bo Pan Jezus mówi, że Jego owce, czyli my, którzy należymy do Jego, do Jego trzody, że my znamy Jego głos. I zobaczcie, że to jest też pewien proces, kiedy tak samo jak Samuel, on na początku myślał, że to jest głos ludzki i dopiero później stopniowo uczył się odróżniać ten ludzki głos od, od głosu Bożego. I, i nawet jest napisane w Piśmie Świętym, że, że Samuel zyskał potwierdzenie jako prorok pański. I też jest napisane, że Samuel nie pozwolił upaść żadnemu jego słowu na ziemię. Czyli każde słowo Boże, które usłyszał, każde natchnienie Traktował jako największy skarb i żadnego nie pominął, żadnego nie zbagatelizował, tak jak to się stało na przykład właśnie z kapłanem Helim. Bo, bo tak można powiedzieć, że Heli już w tym momencie nie słyszał głosu Pana. A dlaczego go nie słyszał, mimo że był kapłanem w świątyni? Dlatego, że nie był posłuszny temu głosowi, bo można tak powiedzieć, że on pozwolił tym słowom Pana upaść na ziemię w momencie na przykład, kiedy Pan Bóg go upominał, że jego synowie, synowie kapłana Helego, że popełniają, trwają w grzechu, że wykraczają przeciwko Bogu i, i że kapłan Heli powinien ich upomnieć, powinien ich skarcić. Natomiast widać, że on tego nie zrobił. Zresztą później y, możemy to prześledzić w, w księdze Samuela, y, w drugiej chyba, co dzieje się z tymi synami Helego i co, co z nim się dzieje. I też są takie słowa w Piśmie Świętym: słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie, czyli <clears throat> nie, nie stawajcie się, wiecie, takimi odpornymi na ten głos, bo jestem przekonana, że, że każdy z nas w życiu gdzieś tam słyszy ten głos Boży, czy to właśnie w sumieniu na przykład, kiedy sumienie nas upomina, że, że coś jest złego w naszym życiu, że idziemy złą drogą. Natomiast kiedy my staramy się to zagłuszyć jakimiś tam wszelkimi sposobami, tłumaczeniami, wiecie, szukaniem kogoś, kto nas usprawiedliwi, to mogą być nawet jacyś księża, którzy nam może powiedzą, nie, to, to aż nie jest taki grzech, wiesz, to tam <laughs> aż tak się nie przejmuj, to jest jakaś nerwica lękowa, religijna. I kiedy my to, to serce swoje tak zatwardzimy, znieczulimy, no to wtedy zaczynają się w naszym życiu dziać konsekwencje tego. Tak jak się stały później konsekwencje w życiu Helego. <clears throat> Co ja sobie tutaj zapisałam? Aha, bo wiecie, dalszy ciąg tego wołania Samuela był taki, że Pan Bóg do niego powiedział to, co wcześniej jakby przepowiadał Helemu, że, że powinien tych synów upomnieć.
No i to, i to właśnie Pan Bóg powiedział dokładnie małemu Samuelowi, który, na którym później Heli wymusił, że ma mu powiedzieć dokładnie, co Pan mu powiedział. I, no i Samuel, można powiedzieć, przepowiedział tą karę, która spadnie na dom Helego. Co tutaj się stało w trakcie walki? Później, po jakimś czasie w trakcie walki Izraelitów z, Filis- z Filistynami, Arka Boża została im zabrana, uprowadzona, a obaj synowie Helego zginęli i w momencie, no w ogóle była bardzo duża klęska Izraela w, tym, w tamtym momencie. I Heli, kiedy się o tym dowiedział, a siedział akurat gdzieś tam na krześle w bramie miasta, <clears throat> to tak się tym przejął, że, że spadł z krzesła, jakoś nieszczęśliwie uderzył się w tył głowy i po prostu zmarł na miejscu. Tam były jeszcze konsekwencje żon tych, tych synów. Także ta, ta wina, ta kara rozlała się, można powiedzieć, po, po całym narodzie, konsekwencje tego grzechu. No ale Samuel jednak stał się prorokiem, właśnie słuchając głosu Pańskiego. Myślę, że gdyby kapłan Heli też słuchał głosu Bożego, a nie zatwardzał swojego serca, nie stawiał wyżej tych swoich synów nad, czy relacje z nimi wyżej nad to, co, co Pan Bóg mu ogłaszał, co, gdzie Pan Bóg go upominał wyraźnie, a jednak on nie skarcił tych swoich synów. No i później z czasem, jak widać, nawet przestał słyszeć już głos Boży, bo Pan Bóg mówi do tych <laughs> raczej, którzy słuchają Jego głosu i, i wypełniają Jego polecenia, Jego przykazania. Wiemy, że, że Samuel wzrastał w tym, w tej swojej świętości, w tym wyczuleniu na głos Boży, bo nie dość, że najpierw wyświęcił, namaścił Saula na króla, później go ostrzegał przed, przed jego grzechami, przed jego winami. <clears throat> Tu sobie wypisałam, że kiedyś on odważnie poszedł do króla, czyli Samuel do Saula, i powiedział mu, czyż po, po pewnym występku, którego się dopuścił Saul, czyż milsze są dla Pana całopalenia i ofiary krwawe od posłuszeństwa głosowi Pana? Właśnie lepsze jest posłuszeństwo od ofiary, uległość od tłuszczu baranów.
Ponieważ wzgardziłeś nakazem Pana, odrzucił cię on jako króla. I tutaj widać, jak też Samuel uczy się tego, że, że konsekwencje nieposłuszeństwa no, są bardzo daleko idące, bo w tamtym momencie Pan Bóg się odwrócił od Saula i posłał Samuela, do, żeby namaścił Dawida na króla, prawda? I też niesamowite było wyczulenie Sam, Samuela na głos Boży, bo kiedy stanęło przed nim tam kilkunastu synów, których miał namaścić, jednego z nich miał namaścić na króla, <clears throat> to można powiedzieć, no na początku wydawało mu się, że no ten, który jest najwyższy, taki najpotężniejszy, tak jak Saul też był wysoki, potężny mężczyzna, że o, taki pewnie też kole- będzie kolejnym królem, a jednak był na tyle już wprawiony w słuchaniu Boga, że wiedział za każdym razem, gdy któryś tam z synów podchodził do niego, wiedział, że to nie jest ten, że to nie jest ten. I mimo że już tam wszystkich obejrzał synów, nie pamiętam kogo, synowie, no nieważne. <laughs> W każdym razie wiedział, że, to, że żaden z nich nie jest przez Pana wybrany na króla. I pytał się ich ojca, czy, czy to już wszyscy jego synowie. On mówi, no nie, tam jeszcze jeden taki mały, rudy pasie owce gdzieś tam na polu. I Samuel powiedział, że, że, że on ma też przyjść. I kiedy go zobaczył, to, to usłyszał ten głos Boży, który mówił, że o, to tego właśnie namaścisz, ten będzie królem w Izraelu. I wtedy namaścił Dawida na króla, mimo że jeszcze Saul był królem. Także widzicie, po ludzku <laughs> mogłoby się wydawać, że to nie ma sensu, że, że ten Dawid nie ma szans, żeby zostać królem, no bo przecież potężny Saul jeszcze żył, on, on królował, on miał wszystkie mm, sznurki w rękach, te sznurki rządzenia państwem.
<coughs> Przepraszam. A mimo to Samuel usłyszał głos Boży, ten, który mówił, że no już następny król <laughs> będzie się szykował do władzy i to będzie, to będzie ten namaszczony, ten król według Bożego serca, z którego później po latach z jego rodu narodzi się Mesjasz. Także chyba tyle dzisiaj. Chciałam się z Wami podzielić tym, jak ważne jest słuchanie głosu Bożego, dawanie Panu Bogu na modlitwie tej przestrzeni, nie tylko składanie Mu ofiar, tak jak Saul myślał, że jak on Panu Bogu, wiecie, złoży mnóstwo tych ofiar, to Pan Bóg będzie zadowolony, a Samuel mówi, że nie, Panu Bogu jest milsze posłuszeństwo. Posłuszeństwo, czyli słuchanie i postępowanie zgodnie z tym, co się usłyszy. I to, i to jest Panu Bogu miłe, nie, nie całopalenia i ofiary. Nie to, co my sobie wymyślimy, <laughs> co my Panu Bogu damy, bo nam się wydaje, że no jakby nam ktoś to dał, to byśmy byli przecież <laughs> zadowoleni. Ale musimy ciągle pamiętać o tym, że Boże myśli nie są naszymi myślami, że, że one są inne i warto się wprawiać w tym słuchaniu i, i w takim postępowaniu zgodnie z wolą Bożą, <laughs> z tym, co usłyszymy. Także chyba tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Z Bogiem, pa pa. <laughs>